Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia dyplomu Ministra Spraw Zagranicznych za wybitne zasługi dla promocji Polski w świecie. Szanowny Panie Ministrze, Ekscelencje, drodzy laureaci, Szanowni Państwo. Przystąpię teraz do prezentacji laureatów, a zacznę od tych osób, które niestety z różnych przyczyn nie mogły dzisiaj do nas dotrzeć. Pan J. Song Mu, wykładowca języka polskiego na polonistyce w Wyższej Szkole Języków Obcych w Phenianie w Korei Północnej. W młodości przebywał w Polsce i poznane wtedy polskie tradycje oraz język przekazuje teraz koreańskim studentom. Zajęcia z języka polskiego zostały uruchomione głównie dzięki jego zaangażowaniu i determinacji. Jest bowiem jedynym nauczycielem języka polskiego, a szkoła, w której wykłada, to jedyna jednostka oświatowa prowadząca zajęcia z języka polskiego w Phenianie. Pani Angelika Borys, do niedawna szefowa Związku Polaków na Białorusi, od wielu lat przyczynia się do propagowania polskiej kultury, historii i polskiej tradycji, a także dobrego imienia Polski na Białorusi. Swoją działalnością wspiera wszystkich, którym Polska jest bliska jako kraj pochodzenia ich samych lub ich przodków. Nie ma dzisiaj także z nami osobiście pana Mirosława Wałki, ale bardzo nam miło powitać jego córkę, panią Martynę Wałkę. Witamy serdecznie. Pan Mirosław Wałka to jeden z najwybitniejszych współczesnych artystów. Jego sztuka od początku budzi zachwyt, ale także i wiele kontrowersji. Prace Mirosława Wałki znajdują się w największych i najbardziej prestiżowych światowych kolekcjach sztuki. Ukoronowaniem jego działalności było zaproszenie do projektu Universe Series w prestiżowej londyńskiej Tate Modern, gdzie zaprezentował instalację How It Is, okrzykniętą najlepszą do tej pory odsłoną artystyczną w hali Turbin. Pan profesor Wiktor, Wiktor Choriew. Wybitny znawca literatury języka polskiego, a także literatury krajów Europy Środkowo-Wschodniej. W Rosyjskiej Akademii Nauk kieruje Wydziałem Historii Literatury Słowiańskiej. Naucza również przyszłych rosyjskich polonistów na Uniwersytecie Łomonosowa w Moskwie. Profesor Choriew stoi na czele międzynarodowego projektu pod tytułem Wzajemne postrzeganie Polski i Rosji w literaturze i kulturze, w ramach którego stara się pokazać różne wyobrażenia o życiu obu narodów, charakterze stereotypów i uprzedzeń. Badania naukowe profesora obejmują szeroki zakres tematyczny, problemy rozwoju polskiej literatury i jej powiązania z literaturą rosyjską.
Następny laureat wyróżniony, pan Alan Paul. Witam serdecznie. Jest pisarzem, dziennikarzem, byłym pracownikiem Associated Press. Od czasu studiów School of Advanced International Studies Uniwersytetu Johna Hopkinsa zajmuje się dokumentowaniem losów polskich jeńców wojennych w Związku Sowieckim, a w szczególności zbrodni katyńskiej. Efektem jego zainteresowania jest książka Katyń, Stalin's Massacre and Triumph of Truth, która otrzymała w amerykańskiej prasie entuzjastyczne recenzje i której ósme uzupełnione wydanie ukazało się w Stanach Zjednoczonych w ubiegłym roku. Zaangażowanie Alana Paula w przybliżanie prawdy o zbrodni katyńskiej społeczeństwu amerykańskiemu walnie przyczyniło się do zorganizowania piątego maja tego roku w Bibliotece Kongresu Stanów Zjednoczonych całodniowej konferencji upamiętniającej polskich jeńców pomordowanych przez N K W D. Wspólne wyróżnienie wędruje do rąk pani Natalii Paszkowskiej i pana Marcina Mustafy. Witamy serdecznie. Projektantów pawilonu polskiego na wystawie Expo w Szanghaju. Odwiedziło go blisko trzy miliony osób, co stanowi dziesięć procent wszystkich odwiedzających wystawę. O pawilonie pisały światowe media, takie jak Financial Times, The Guardian, Der Spiegel, Zeitung. Pawilon wykorzystuje motyw tradycyjnej ludowej wycinanki, a jednocześnie stanowi przykład nowoczesnej myśli w architekturze. Pan profesor Jan Madej. Witamy. Od początku swojej kariery naukowej związany z Uniwersytetem Warszawskim, a liczne wyjazdy zagraniczne zaowocowały tematami badawczymi, doświadczeniami w dydaktyce i w praktycznych aspektach informatyki. Pan profesor jest autorem pierwszych w Polsce podręczników języków programowania Algol sześćdziesiąt i Pascal, co wiązało się także z wypracowaniem metody ich nauczania. Ponadto jako pierwszy Polak jest przewodniczącym European University Information Systems. Profesor Madej ma ogromne zasługi na polu promowania zdolnej młodzieży na forum światowym. Od kilkunastu lat jest opiekunem drużyn studenckich z Uniwersytetu Warszawskiego, które zdobywają laury na światowych konkursach programistycznych. Pani Marjukka Mari, witamy serdecznie. Jest przewodniczącą Związku Towarzystw Finlandia-Polska. Pani Mari aktywnie współpracuje z wieloma placówkami kulturalno-naukowymi w Finlandii na rzecz szerzenia wiedzy o Polsce. Razem z ambasadą Polski co roku organizuje Tydzień Filmu Polskiego, który na stałe wpisał się w kalendarz kulturalny dziewięciu fińskich miast. Z okazji roku Chopinowskiego bardzo zaangażowana jest w organizację imprez i koncertów.
Związek Towarzystw Finlandia Polska jest bardzo prężnie działającą organizacją. Co roku organizuje wiele wykładów edukacyjnych na temat literatury i kultury polskiej. Profesor Hana Abdel Fattah Methkali. Witamy serdecznie. Jest reżyserem teatralnym, laureatem wielu nagród. Jest również tłumaczem literatury polskiej na język arabski. Studiował w Polsce, w Akademii Teatralnej w Warszawie i na Uniwersytecie Warszawskim. Przekładał twórczość wielu wybitnych polskich pisarzy i poetów, w tym Czesława Miłosza, Sławomira Mrożka, Wisławy Szymborskiej. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiątego prowadził programy radiowe pod tytułem Polscy poeci i ich poezja. Jest autorem licznych artykułów z zakresu teatrologii i polskiej literatury. Pan profesor Henryk Skarżyński jest światowej sławy otolaryngologiem i otochirurgiem. To wybitny specjalista z zakresu chorób uszu i mowy, a zwłaszcza z zakresu implantów ślimakowych ucha środkowego. Pionier w dziedzinie implantologii słuchu. Pan profesor jest szefem Instytutu Fizjologii i Patologii Słuchu w Warszawie od początku istnienia tej placówki. Zarządza także Międzynarodowym Centrum Słuchu i Mowy w Kajetanach, gdzie prowadzona jest działalność naukowa, dydaktyczna i kliniczna. Pan profesor Skarżyński jako pierwszy na świecie wykonał stworzoną przez siebie metodą pionierską operację wszczepienia implantu ślimakowego u pacjenta cierpiącego na częściową głuchotę. Pan profesor jest autorem i współautorem wielu prac naukowych i laureatem wielu prestiżowych nagród.
Drodzy laureaci, Szanowni Państwo, zauważyłem, że niezmiennie obcokrajowcy, którzy przyjeżdżają do Polski, wyjeżdżają z lepszą opinią o naszym kraju niż mieli, zanim przyjechali. Co to oznacza? To oznacza, że potrzeba nam promocji. I za to, że Państwo tak skutecznie promują Polskę na świecie, chciałbym serdecznie podziękować. Wręczany dzisiaj dyplom jest wyróżnieniem z długą tradycją, sięgającą lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia. Początkowo nagradzani nim byli za zasługi dla kultury polskiej wyłącznie Polacy, przedstawiciele Polonii. Jednak od ponad dziesięciu lat dyplom przyznawany jest w szerszej formule, dającej możliwość wyróżniania cudzoziemców. Dzięki temu możemy symbolicznie podziękować osobom różnych narodowości, które zainteresowały się naszym krajem, naszym krajem, jego historią i kulturą. Postanowiły podzielić się swoją pasją z innymi, tym samym poszerzając wiedzę o Polsce i wpływając na Odbiór naszego kraju na świecie. Ta działalność jest tym cenniejsza, że nierzadko jest prowadzona w nieprzychylnym środowisku. Spotyka się z oporem, nawet krytyką. Wymaga więc szczególnej odwagi i przekonania do wyznawanych wartości. Dlatego dziś, wręczając te dyplomy, dziękujemy zarówno Polakom mieszkającym i pracującym w kraju, jak i licznym przyjaciołom Polski z całego świata. Cieszę się również, że poszerzona formuła nagrody umożliwia uhonorowanie reprezentantów różnorodnych dyscyplin i obszarów działalności. Promocja kraju odbywa się przecież nie tylko w sferze kultury, choć to ona pierwsza przychodzi nam na myśl. Równie istotne dla kształtowania obrazu Polski są osiągnięcia naukowców, przedsiębiorców czy sportowców. Z tym większą radością wręczę dziś dyplomy za działalność polonijną, artystyczną, literacką czy naukową. Realizując się z sukcesami w każdej z tych dziedzin, jednocześnie promujecie Państwo dobre imię Polski i jej potencjał. Ta różnorodność osiągnięć budzi podziw dla Państwa i wzmacnia naszą dumę z bycia Polakami. Bez względu na to, gdzie mieszkacie i co robicie, łączy nas Polska. Drodzy Państwo, nowe czasy przynoszą nowe wyzwania, również w promowaniu wizerunku naszego państwa. Nasze działania dyplomatyczne bez Waszego wsparcia w innych sferach byłyby nieskuteczne. W dzisiejszym świecie liczą się bowiem nie tylko kontakty międzyrządowe. Coraz większego znaczenia nabierają bezpośrednie relacje międzyludzkie. A w tej sferze najlepszym narzędziem promocji jest człowiek i jego osiągnięcia, bo to one docierają do międzynarodowej społeczności i przeciętnego mieszkańca Białorusi, Chin, Egiptu, Finlandii, Korei, Rosji czy Stanów Zjednoczonych. Także współczesny napływ informacji sprawia, że niełatwo jest przebić się ze skutecznym przekazem zawierającym pozytywny wizerunek Polski i Polaków. Konieczne są coraz większe nakłady na dyplomację publiczną i kulturalną. Państwa działalność jest bezcenna, tym bardziej, że często przynosi o wiele lepsze efekty niż miliony wydane na kampanie reklamowe. Drodzy laureaci, właśnie za tą działalność, nie zawsze głośną medialnie, ale skuteczną, za pasję i zaangażowanie, za wszystko to dobro, które czynicie Państwo w imię Polski, serdecznie dziękuję. A dyplom ministra spraw zagranicznych niech będzie symbolicznym wyrazem tego uznania i wdzięczności. Dziękuję.